Hallo, guten Tag. Witam Cię w serii odcinków Deutsch Problemlos, czyli niemiecki bez problemu. Dzisiejszy wykład to w zasadzie test, w którym będziesz mógł sprawdzić swoje kompetencje językowe. Za każdą poprawnie udzieloną odpowiedź stawiasz sobie punkt, ale liczy się tylko całkowita poprawność odpowiedzi. Chociażby najmniejszy błąd powoduje, że musisz postawić sobie 0 punktów. Na koniec zliczysz wszystkie punkty i jeżeli osiągniesz poziom 75% poprawnych odpowiedzi, to znaczy, że osiągnąłeś poziom A1. Zaczynamy od pierwszego zadania. Jaki to rok? Napisz cyframi. I mamy zadanie 1892 i 2015. Tu możesz zatrzymać prezentację, zastanowić się, jaki to rok i udzielić odpowiedzi. Ja do prezentacji zaprosiłam moją uczennicę, która będzie postępowała właśnie tak, jak Wy przed monitorami. 1892 to,
1892.
a 2015?
2015.
I takie są właśnie zasady. Jeśli udzielamy odpowiedzi do roku 1999, to musimy rozdzielić i mówimy 19 setek, 9 i 90. Jeżeli będzie na przykład rok 1876, to powiemy 18 setek, 6 i 70, czyli 1876. I oceniamy siebie. Jeżeli Twoja odpowiedź była poprawna, wstawiasz punkt, jeżeli niepoprawna, piszesz 0. Wybierz prawidłową odpowiedź i wpisz ją w lukę. To zadanie drugie. Pierwsze zdanie. Er wohnt, schreibt, kommt in Berlin. Co tutaj pasuje?
Er wohnt in Berlin.
Tak, to prawda. On mieszka w Berlinie. In Berlin sugerowało, że w Berlinie, a w Berlinie to mieszka wohnt. Drugie zdanie. Ich besuche den Gymnasium, Deutschkurs, meine Großeltern. Jaka jest prawidłowa odpowiedź?
Ich besuche den Deutschkurs.
Zgadza się, ponieważ czasownik besuchen wymaga dopełnienia w bierniku, czyli akuzatyw, a w bierniku der Deutschkurs zmienia się na den Deutschkurs. Pozostałe słowa Gymnasium to jest das i meine Großeltern to jest die w liczbie mnogiej, a więc nie pasuje ze względu na rodzajnik. Trzecie zdanie w drugim ćwiczeniu. Was hat, ist, magst du Julia? Które pasuje?
Was magst du, Julia?
Tak, to był jedyny czasownik, który pasował ze względu na końcówkę do zaimka osobowego du. Was suchst du im Rucksack, Schublade, Tasche?
Was suchst du im Rucksack?
Zgadza się, ponieważ było im, czyli in dem, co sugeruje, że jest to datyw męskiego lub nijakiego rodzaju, a tylko Rucksack był tutaj męskiego rodzaju. Schublade, szuflada to jest die i Tasche też die. Byłoby was suchst du in der Schublade i was suchst du in der Tasche. Oli spricht an, nach, mit Philipp.
Oli spricht mit Philipp.
Zgadza się. Odpowiedź wynika z rekcji czasownika sprechen plus mit, czyli rozmawiać z. Oceniamy siebie metodą zero-jedynkową, podliczamy cały czas punkty. Zadanie trzecie. Wpisz podany czasownik z nawiasu w odpowiedniej formie. Tutaj musimy umieć odmieniać czasowniki. Was.
Macht Claudia gern?
Oczywiście Klaudia to ona, a więc końcówka do sie. Następne zdanie.
Mein Hobby ist Reiten.
Zgadza się. Mein Hobby to jest es, czyli ist. Tak? Dopasowujemy czasownik sein. Moje hobby to jazda konno. I następne zdanie.
Arbeitest du am Wochenende?
Zgadza się. Czy pracujesz w weekend? I znowu ich arbeite, du arbeitest. Wszystkie czasowniki, których temat kończy się na ty, mają końcówkę do du est, do er i ihr et. I następne zdanie, a raczej pytanie.
Wie lange schläfst du am Samstag?
Świetnie. Czasownik schlafen jest czasownikiem nieregularnym i dla zaimków du, er, sie, es, a wymieni się w a umlaut. I ostatnie.
Wir fahren morgen ins Grüne.
Zgadza się. Jedziemy jutro poza miasto na zieloną łączkę. Fahren do wir, końcówka en. Znowu podliczamy punkty, przechodzimy do czwartego zadania. Co powie mama do swojego syna? Utwórz zdania w trybie rozkazującym, przekształcając zwroty z nawiasów. Mamy przykład ins Bett gehen, iść do łóżka i mama powie do dziecka, do syna, idź do łóżka, czyli geh ins Bett. Jak powie jedz sałatę.
Iss Salat.
Zgadza się. Mamy czasownik du isst, ty jesz i musimy skreślić du oraz końcówkę w tym wypadku tylko ty, bo tylko ty dodaliśmy. Jak mama powie wypij sok owocowy?
Trink Obstsaft.
Zgadza się, czasownik trinken odmieniamy w ten sposób, że du trinkst, skreślamy du, syty, zostaje trink.
Jak powie mama, wstawaj już.
Steh schon auf.
Zgadza się, czasownik rozdzielnie złożony odmieniamy przez osoby. Du stehst auf, skreślam du, skreślam st i zostaje steh auf. I dodajemy schon, steh schon auf. Znowu zliczamy punkty metodą zero-jedynkową. Utwórz zdania z rozsypanek, zachowaj zasady gramatyczne, to piąte polecenie.
Pierwsze zdanie. Ich weiß es nicht.
Zgadza się, nie wiem po prostu po polsku, a czasownik wissen odmieniamy w ten sposób. Ich weiß, du weißt, er, sie, es weiß. W liczbie mnogiej wszystkie czasowniki odmieniają się regularnie, więc wir wissen, ihr wisst, sie, sie wissen. Drugie zdanie, a raczej pytanie,
Welcher Tag ist heute?
czyli jaki jest dzisiaj dzień. Sein musieliśmy zmienić na ist, dopasować do osoby i pamiętamy o tym, że czasownik stoi na drugiej logicznej pozycji. Pierwsza logiczna pozycja to welcher Tag. I ostatnie pytanie.
Liest du Bücher gern?
Zgadza się. Jeśli odpowiedziałeś liest du gern Bücher, to też zdanie jest przetłumaczone, a raczej pytanie przetłumaczone jest dobrze. Pamiętamy o tym, że w pytaniach o rozstrzygnięcie, czyli takie, które na polski język są tłumaczone często czy czytasz książki, to w takich pytaniach na samym początku jest czasownik. I czasownik musi być oczywiście dopasowany do osoby, czyli orzeczenie dopasowane do podmiotu. W tym wypadku lesen zamienimy na liest. I szóste zadanie. Wpisz odpowiednie zaimki pytające, zwróć uwagę na uzyskane odpowiedzi. Tutaj musisz się popisać znajomością zaimków pytających, tak? Wszystkie zaimki pytające zaczynają się od literki W, jest ich mnóstwo. Tutaj wymienione są te najłatwiejsze. Na razie nic nie podpowiadam. Mamy do wyboru wie, was, was, wohin, wer. Każdy z tych zaimków jest raz użyty. Co wstawimy do pierwszego pytania, jeżeli w odpowiedzi jest sieben?
Wie alt ist das Kind?
Zgadza się. Ile lat ma to dziecko? 7. Drugie pytanie mamy w odpowiedzi nach Frankreich.
Wohin fährt Anne in den Urlaub?
Zgadza się, czyli dokąd jedzie Anna na urlop? Do Francji, czyli pytamy dokąd. Pamiętamy, że o wszystkie czasowniki ruchu pytamy po niemiecku wohin, nigdy wo, chociaż często tłumaczymy na język polski gdzie, czyli wydawałoby się, że może w pasuje, ale pamiętamy o tym, że nie. Do czasowników ruchu zawsze używamy pytania wohin. I trzecie pytanie, w odpowiedzi mamy Arzt.
Was ist dein Onkel von Beruf?
Zgadza się, to jest pytanie o zawód, czyli kim jest twój wujek z zawodu, a że w odpowiedzi uzyskamy rzeczownik Arzt, to pytamy was. Pytanie do rzeczownika. Co?
Następna odpowiedź to mein Onkel. Jakie pytanie zadasz?
Wer steht in der Mitte?
Zgadza się. Kto stoi po środku? Mój wujek. I ostatnie w odpowiedzi mamy fotografieren.
Was ist deine Lieblingsbeschäftigung?
Zgadza się. Jakie jest twoje ulubione zajęcie? Polacy pytają jakie. Niemcy konsekwentnie pytają was co, ponieważ w odpowiedzi mamy rzeczownik. Dlatego pytamy was, a nie wie. Jeżeli zapytamy po niemiecku wie, to oczekujemy w odpowiedzi przymiotnika jaki. Drogi, tani, ładny, brzydki i tak dalej. Przechodzimy do następnego zadania, siódmego. Cały czas zliczamy punkty metodą zero-jedynkową i łączymy zdania po lewej stronie od 1 do 7 z tymi po prawej stronie od A do G. Tu proponuję, żebyś zatrzymał prezentację i najpierw przeczytał wszystkie albo przeczytała wszystkie zdania. I odpowiadamy. Kann ich mit der Kreditkarte zahlen?
Nein, das ist leider nicht möglich.
Zgadza się. Czy mogę zapłacić kartą? Nie, to jest niestety niemożliwe. Was macht das zusammen?
20 Euro.
Oczywiście. Ile to wynosi razem? 20 euro. Hast du Lust auf Pizza?
Nein, ich bin satt.
Tak. Czy masz ochotę na pizzę? Nie, jestem już najedzony. Probieren Sie die Jacke an.
Na ja, wo ist aber die Umkleidekabine?
Pierwsze zdanie brzmiało, niech pani przymierzy kurtkę i odpowiedź, no tak, ale gdzie jest przymierzalnia? Ich möchte bitte 2 Kilo Äpfel.
Tut mir leid, wir haben keine mehr.
Zgadza się, oczywiście. Pierwsze zdanie, chciałbym 2 kilogramy jabłek. Odpowiedź, przykro mi, już więcej nie mamy. Haben Sie solches T-Shirt in weiß?
Nein, leider nicht. Es gibt nur noch schwarze.
Zgadza się. Pytanie brzmiało, czy ma pani taką koszulę w bieli? Niestety nie, są tylko czarne. Warum kaufst du nichts ein?
Weil ich kein Geld habe.
Oczywiście. Dlaczego nic nie kupujesz? I odpowiedź, ponieważ nie mam pieniędzy. Znowu zliczamy punkty metodą zero-jedynkową. I przechodzimy do następnego ćwiczenia, ósmego. Wpisz przyimek i rodzajnik. Die Kinder sind.
In der Wohnung.
Zgadza się. W tym wypadku mamy do czynienia z celownikiem, po niemiecku dativ, i wiemy, że po przyimkach, które tu są wymienione, in i auf, jest akuzatyw, jeśli czasownik wyraża ruch, a dativ, jeśli czasownik wyraża spoczynek. W tym wypadku mamy spoczynek, czyli dativ.
Die Bluse hänge ich.
In den Schrank.
Oczywiście użyliśmy akuzatyw, ponieważ mamy ruch. Bluzę wieszam do szafy. Die Mutter sitzt.
Im Sessel.
Zgadza się. Tym razem datyw, ponieważ nie ma ruchu. Im to jest inaczej in plus dem, forma ściągnięta. Das Buch liegt.
Auf dem Schreibtisch.
Zgadza się, książka leży na biurku i znowu mamy datyw, ponieważ nie ma ruchu. Zliczamy punkty metodą zero-jedynkową i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Uzupełnij zdania w czasie przeszłym perfekt czasownikami z nawiasów. Czas przeszły perfekt to dość trudne zagadnienie na poziomie A1, ponieważ jest to czas przeszły, który jest jeszcze nieutrwalony. Zasady budowania czasu przeszłego znacie, gorzej z formami. Trzeba, wiadomo, uczyć się form czasowników na pamięć, a to jest jeszcze trudne. Pierwsze zdanie.
Wir haben versucht, Deutsch zu sprechen.
Zgadza się. Próbowaliśmy mówić po niemiecku. Słowo versuchen, próbować, jest czasownikiem regularnym, z tym, że zaczyna się od ver, dlatego nie będzie miało g, e. Wszystkie czasowniki, które zaczynają się od przedrostków b, g, ent, ver, cer, r, mis, nie będą miały przedrostka g, e. I drugie zdanie.
Die Mutter hat im Sessel gesessen.
Zgadza się. Gesessen pochodzi słowo od sitzen i forma Partizip 2 to właśnie gesessen. I ostatnie zdanie, a raczej pytanie.
Habt ihr heute schon etwas gegessen?
Zgadza się. Czy już dzisiaj coś zjedliście? Od essen forma czasu przeszłego gegessen. I już ostatnie ćwiczenie. Wybierz element pasujący do zdania. I to ćwiczenie dotyczy bardzo różnych zasad gramatycznych. Mam nadzieję, że o wszystkich będziesz pamiętać, a ja jeszcze krótki komentarz oczywiście do każdego zdania podam. Pierwsze zdanie.
Darf ich dich morgen besuchen?
Tak, jest to pytanie o pozwolenie, czy mogę Ciebie jutro odwiedzić i odmiana czasownika modalnego dürfen, ich darf. Drugie zdanie.
Ich gebe dir morgen das Buch zurück.
Zgadza się. Zurückgeben, czyli oddawać, tak samo geben, dawać, łączy się z datywem komu, czemu, tobie, to właśnie dir. Następne zdanie poproszę.
Wie geht es Ihrem Mann, Frau May?
Pytanie wie geht es wymaga dopełnienia w datywie, czyli znamy najprostsze pytanie wie geht's dir, jak ci leci, co słychać, jak się masz. A teraz co słychać u pani męża, zaimek dzierżawczy ihr, pani, pana, zamieni się w datywie na ihrem.
Ich möchte eine Reise buchen.
Tak, chciałabym zarezerwować podróż. Podróż jest rodzaju żeńskiego, kogo co. Eine w akuzatywie w bierniku się nie zmieni, zostaje eine.
Seit einem Jahr bin ich volljährig.
Zgadza się. Przyimek seit wymaga dopełnienia w datywie. Jahr jest das, czyli ein, i datyw ein to einem. Seit einem Jahr. Od roku jestem pełnoletni.
Das ist der Weg zum Bahnhof.
Zgadza się. To jest droga na dworzec i po zu występuje zawsze datyw, a więc zum, bo Bahnhof to der, zu dem w datywie, forma ściągnięta zum.
Wohin legst du das Buch?
Na język polski przetłumaczymy, gdzie kładziesz książkę. Pamiętamy o tym, że po niemiecku nie możemy zapytać gdzie, tylko dokąd, wohin. I kłaść to legen, odpowiednia forma do du, du legst.
Ich gehe ins Kino.
Zgadza się, idę do kina. Idę in plus, ponieważ mamy ruch akuzatyw, in plus das da nam formę ściągniętą ins.
Was wollen Sie bestellen?
Czasownik modalny wollen, chcieć. Trzeba tutaj znać odmianę. W liczbie mnogiej czasowniki wszystkie odmieniają się regularnie, zatem modalne też. Wir wollen, ihr wollt, sie, duże sie, wollen. I znowu zliczamy punkty. I uwaga, podsumowanie. Po zliczeniu punktów metodą zero-jedynkową, czyli liczy się całkowita poprawność odpowiedzi, musisz obliczyć procent odpowiedzi. Jeśli osiągnąłeś 75% poprawnych odpowiedzi, to jest wynik minimum 34 punkty, możesz być z siebie dumny, ponieważ osiągnąłeś już poziom A1. Oczywiście dzisiejszy test to jest test, który daje orientację co do wiedzy. Oczywiście nikomu nie mogę zagwarantować, że jeśli podejdzie do testu kompetencji językowych, to na pewno ten poziom A1 zaliczy. Niemniej jednak jest to pewien sprawdzian. Wiadomo, czy do poziomu A1 to nam jeszcze bardzo dużo brakuje i musimy się pouczyć, czy też możemy spokojnie, odprężeni pójść na egzamin i oczywiście uzyskać certyfikat. A ja już z Wami się żegnam. Do usłyszenia w następnych odcinkach serii Deutsch Problemlos. Jeśli chcecie więcej poćwiczyć, regularnie uczyć się niemieckiego, zapraszam do grupy na Facebooku Niemiecki w Szkole. Auf Wiederhören. Tschüss!
Tschüss.